Jesteśmy z Fighterem w miejscu niedaleko Braszowa, które nazywa się Pietrele lui Solomon, chyba tak, albo jakoś podobnie, czyli kamienie Salomona, a to się wiąże z legendą, o której będziecie mogli przeczytać pod filmikiem. Jest to bardzo malownicze miejsce, urokliwe, pełne różnego rodzaju skał, takich skalnych wież, a także wodospadów. Dopiero przed chwilą tutaj przyjechaliśmy. Jeszcze wiele do odkrycia, wiele do zobaczenia. Na razie chodzimy z Fighterem po okolicy, zobaczyć, co tutaj jest. Miejsce na ognisko, nie wiem, czy to będzie widać, także teren jest uporządkowany jak najbardziej. Fighter teraz się tarza czymś. No i cóż, i zobaczymy, co jest nieco wyżej, bo tutaj, nie wiem, czy to zobaczycie, za mną jest taki, o, chyba to widać, taka skała i tam może coś będzie na przykład, zobaczymy. No, w każdym razie jest tutaj przepięknie, zielono i miejsce bardzo blisko Braszowa, które zresztą jest też bardzo ładnym miastem. A tutaj scenka z Fightera. Proszę bardzo. O, jeszcze. Tak. To na tym na razie kończę relację.
Fighter jest w swoim żywiole oczywiście, jak to on przed chwilą coś wyjadał. Tutaj są takie ostańce skalne, chyba wapienne. Geologicznie to na pewno ma jakąś swoją nazwę. Wszystko pokryte lasem. Pogoda, jak widać, nie całkiem sprzyja, bo chmury wiszą nad nami. Na razie nie pada, ale nie ma też słoneczka. Przez chwilę było słońce, ale nie ma już. Z góry tak wygląda ten strumyk, który przed chwilą filmowałem na dole. Tu są takie szczeliny skalne, do tej po lewej będę próbował wejść, bo tam widać, że można wejść. A na razie zobaczmy, co się dzieje po naszej prawej stronie. Czy tutaj są jakieś skały, znaczy jaskinie i rozpadliny. Wszystko to bardzo pięknie wygląda. Zobaczymy, jeśli coś znajdę, to w dalszej części dam znać. Przed chwilą z góry spoglądaliśmy na te skały z dwiema szczelinami. Teraz znalazłem się na dole i zobaczymy, jak to wszystko wygląda, ale tutaj oprócz skalnych szczelin widzę, że jest jakieś wejście do jakiejś groty, więc zaraz spróbujemy tam spenetrować. To są jakieś takie okienka. Zaraz to zobaczycie. Krzyż, tak jakby to były nagrobki. Spróbuję teraz wejść do tych grot na tyle, na ile pozwala mi ich wielkość, no i oświetlenie.
Zanim z fighterem, penetratorem i wszystkożercą, gryzikiem i tak dalej, i tak dalej wejdziemy do tych grot, to tutaj jeszcze przed nimi są dwa krzyże. Nawet na jednym z nich jest jakiś napis, ledwie widoczny. Najwyraźniej są to groby. 12 września 1970. Alpinista. Aha. Czyli może ktoś spróbował się wspiąć na tą skałę i spadł. Nie wiem, w każdym razie ja na pewno próbować tego nie będę. Raz, że nie umiem, dwa, że nie mam odpowiedniego sprzętu, ale zobaczmy teraz, jak wyglądają wejścia do tej jaskini. Tam jest drugie, do tej groty. Więc spróbujemy wejść. Już widzę na wejściu, że jest pełno śmieci. Nie wiem, dlaczego ludzie są tacy wszędzie, chyba na całym świecie, że muszą zaśmiecić, zaświnić tego typu rzeczy. Fajne. A, tu nie ma więcej nic, po prostu to jest takie zagłębienie. W sam raz, fuj, chodź tutaj. W sam raz dla jakiegoś pustelnika, który tutaj mógł znaleźć schronienie. Taka sala, oczywiście śmieci wszędzie. No, po prostu taki wykurz w skale. Więc teraz spróbuję wejść do tego drugiego. Zobaczymy, czy tam jest jakieś wejście. Tutaj idzie jeszcze ścieżynka do drugiego takiego miejsca. No, przyznam szczerze, że bladym świtem można poczuć tę atmosferę duchów zamieszkujących te okolice. O, tu jest znacznie głębiej. Fighter, przestań świństwa wyjadać. Przestań. Już. Chodź, wchodzimy tutaj. Wchodzimy tutaj i zobaczymy. Też się kończy chyba ślepo ta jaskinia. Tak. To jest taki po prostu ślepy zaułek. Nieco głębszy niż tamten. Nie wiem, czy to woda wypłukała, czy erozja wiatru, czy może ludzie wykuli, tego nie jestem pewien. W każdym razie znowu może w zamierzchłych czasach tutaj przebywali jacyś pustelnicy. Ale nie jest to jakaś jaskinia czy tunel. Nie ma to z niczym połączenia. W związku z tym idę dalej zobaczyć ten pomnik, o którym mówiłem. Na razie tyle. Z tego co widać, jest to jakaś tablica pamiątkowa z nazwiskami, prawdopodobnie nazwiskami osób, może młodych osób, które poległy, nie wiem, może w czasie II wojny światowej na przykład. Trudno powiedzieć, czy zostały rozstrzelane, czy zginęły w wyniku walk.
A może jeszcze w ogóle o co innego chodzi, bo tutaj jesteśmy w nu putem avea viitor fără respect pentru trecutul nostru. Będę musiał to przetłumaczyć, co to znaczy. W każdym razie tu jest jedna tablica, taki pomnik, tablica. I tutaj jest druga, 1877-1977. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Zobaczmy bliżej. Neamul romanesc tineraz. Nie wiem, nie znam rumuńskiego, więc trudno mi przeczytać nawet, ale też sobie to przetłumaczę. Zobaczę, o co chodzi. W każdym razie też jest jakaś tablica pamiątkowa na stulecie jakieś czegoś tam. Owe skalne rozpadliny, które wcześniej pokazywałem, okazało się, że nie są żadnymi wejściami do żadnych grot, jaskiń ani niczym takim. Po prostu tylko takie zagłębienia czy pęknięcia w skale, ale zobaczcie, co tutaj znalazłem. Uwaga, jadowite węże. A więc gdzieś tutaj, w tej okolicy okazuje się, że istnieje dzika przyroda, w tym także jadowite węże. No dobrze, będziemy z Fajtusiem uważać. Nie będziemy chodzić w głąb lasu na nieznane, nie wydeptane ścieżki. To jest duża szansa, że żaden wąż, jadowity czy nie, nas nie ugryzie. A pogoda jest różna. Raz zachodzi słońce za chmurami i jest dość chłodno. Wiszą takie ołowiane chmury, z których na razie na szczęście nie ma deszczu. Innym znowu razem, tak jak teraz, jest słoneczko. Także zobaczymy, jak będzie za chwilę. W tej chwili jest słoneczko, a my z Fajtusiem idziemy dalej. Fajtuś zdążył już wychłeptać pół litra wody ze strumyków. Oczywiście jakieś świństwo z trawnika, jak to on, wyciągnąć. No i tak się właśnie bawimy. Nawet jeśli nie zaobserwujemy tutaj żadnej dziwnej, paranormalnej działalności, żadnej aktywności duchów, żadnej takiej rzeczy, to i tak warto tu przyjechać ze względu na piękno krajobrazu, piękno tych okolic, ze względu na urok tego miejsca, ze względu na to, że jest tu, zwłaszcza tak jak dzisiaj, w dzień poprzedni, bardzo niewiele osób i ma się prawie dla siebie cały ten teren. I to jest przepiękne. Można chodzić, spacerować, podziwiać krajobrazy, podziwiać przyrodę, podziwiać te skały, podziwiać te lasy. I to samo w sobie stanowi wartość tego wyjazdu. Tak więc bez względu na to, czy uda mi się spotkać wspomniane w tekście podlinkowanym zjawy i duchy, oczywiście żartuję, czy też nie, fajnie, że tu przyjechałem.